Witam Was bardzo serdecznie na kanale Star Bricks Builder. W tym odcinku przyjrzymy się kolejnej nowości z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przed Wami Imperialny TIE Fighter. Zapraszam. Zestaw siedemdziesiąt pięć trzysta to kolejny zestaw, jeżeli chodzi o nowości z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tym razem mamy tutaj przeciwwagę dla omawianego wcześniej X-Winga, czyli Imperialny TIE Fighter, podstawowy myśliwiec Imperium. Jeżeli chodzi o minifigurki w zestawie, mamy tutaj od prawej strony szturmowca, figurka doskonale wszystkim znana z odświeżoną wersją hełmu, to jest ta nowa wersja. Mamy tutaj imperialnego droida protokolarnego, co uważam jest bardzo dużym plusem dla tego zestawu. Oraz imperialnego pilota, figurka również pojawiała się wcześniej, jest doskonale wszystkim znana. Jeżeli chodzi o tył pudełka, malutka scenka, informacja o tym, że możemy tutaj ten kokpit otwierać w myśliwcu. Oczywiście wyrzutnie strzałek, niewielka instrukcja, jak z nich korzystać, fragment imperialnego hangaru. Przechodząc do samej konstrukcji, ten zestaw kosztuje katalogowo sto dziewięćdziesiąt złotych bez grosza, natomiast za około sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych możecie go y, śmiało zdobyć. I już na pierwszy rzut oka, po tym jak go złożyłem, wiedziałem, że to będzie y, no coś zupełnie innego. O tyle, jeżeli ten X-Wing, y, nawet jeżeli on był troszeczkę mniejszy, gdzieś tam bardziej uproszczony, no to ten TIE Fighter już jednak znacznie odbiega od konstrukcji, które znamy z poprzednich lat. Jest naprawdę malutki. Ciężko tutaj mówić, aby mógł rywalizować właśnie z tym X-Wingiem. Konstrukcyjnie jest no, bardzo prosty, te niewielkie skrzydełka, te panele. Otwierany kokpit, za chwilę tam sobie do środka zajrzymy, natomiast no niestety widać, że to nie jest to, do czego LEGO nas przyzwyczaiło w ubiegłych latach. Nawet jeżeli oni faktycznie stawiają na te konstrukcje mniejsze, no to niestety, ale no według mnie TIE Fighter musi, musi wyglądać zupełnie inaczej i myślę, że gdyby on był parę centymetrów wyższy, trochę może szerszy, wyglądałoby to zupełnie inaczej. Przede wszystkim mówię, te skrzydła, gdyby były większe, miał większą powierzchnię, na pewno już by to robiło większą różnicę. Jedynym, jedynym plusem, jedyną jakąś tam możliwością jest przerobienie tego myśliwca na TIE Interceptor, czyli z tymi wydłużonymi w tę stronę skrzydełkami. Oczywiście to każdy sobie tutaj sam Sam o tym zdecyduje. Ja jeszcze kilka słów na koniec powiem, co o tym zestawie myślę. Przejdźmy do zapoznania się z tą konstrukcją i zaraz sobie tutaj wszystko po kolei obejrzymy. Właściwie jedynym takim miejscem, do którego warto tutaj zaglądać, jest kokpit pilota. Nie mamy tutaj żadnych komputerów, żadnych jakichś dodatkowych elementów wyposażenia. Mamy cztery takie lampki, powiedzmy jakieś kontrolki. Nie mamy tutaj żadnych detali. Oczywiście w internecie znajdziecie filmy, które instrukcje, dzięki którym możecie to wnętrze przerobić na bardziej, że tak powiem, wyposażone. Całość działa na zasadzie, tutaj mamy klapkę, włas oraz ten przedni panel otwierany. Z zewnątrz wygląda to całkiem nieźle, natomiast no, w środku konstrukcyjnie bardzo kuleje. Panele tych skrzydełek też, one same w sobie nie wyglądają źle, natomiast no, są po prostu bardzo malutkie i moim zdaniem wygląda to troszeczkę niepoważnie. Z tyłu dwa silniczki, jakieś wykończenie, elementy, również nic szalonego. Wyrzutnie strzałek. One mają nam imitować tutaj lasery na tym myśliwcu. No i, no i śmiało mogę powiedzieć, że to jest wszystko, co można tutaj pokazać. Tak są wykończone te panele w środku. One są tutaj mocowane na te piny z technika. Tutaj wykończone jakimiś listewkami. No mówię, konstrukcja bardzo uboga. Ciężko tutaj doszukać się jakiegoś plusa, poza tym, że faktycznie można to jakoś przebudować i no i myślę, że też plusem może być to, że taki myśliwiec na pewno łatwiej będzie upchnąć w jakiejś makiecie jakiegoś imperialnego hangaru. Na pewno łatwiej będzie taki model postawić i nie budować przy tym wielkich ścian. Jeżeli nad czymś takim się zastanawiacie, no to na pewno tutaj ta skala Wam pomoże. Przejdźmy do minifigurek jeszcze. Imperialny szturmowiec. Figurka znana tutaj już z, tutaj już z tym nowym hełmem. One są nieco bardziej spłaszczone. Dajcie znać, co wy o nich myślicie. No mi osobiście one się nie podobają. Ta poprzednia wersja była zdecydowanie lepsza i myślę, że akurat tutaj klocki figurki nie wymagały żadnej większej aktualizacji. Główka raczej klasyczna. Nic się tutaj nie zmieniło.
Kolejną z figurek jest imperialny pilot. Również figurka pojawia się wcześniej, bardzo szczegółowe nadruki, jeżeli chodzi o kombinezon, zadrukowane nóżki. Mamy tutaj jakieś kieszenie, jakieś miejsce na dodatkowe wyposażenie, pasy, klamry, cała ta aparatura tlenowa. Klasyczna również główka. Szczegółowo wykonany hełm z imperialnymi oznaczeniami, to zawsze fajnie wygląda. Słuchajcie, no i ten droid protokolarny, coś, dzięki czemu myślę ten zestaw zdecydowanie nadrabia. Taki droid, jeżeli się nie mylę, on pojawiał się w zestawie Gwiazdy Śmierci, w tej najnowszej U C S. Jego cena w tamtym czasie wahała się o, około od osiemdziesięciu do stu złotych, więc, więc taki droid był dosyć sporą rzadkością, a myślę, że to jest fajny element również jeżeli chodzi o jakieś imperialne makiety, gdzieś go tam sobie wstawić właśnie jako taka przeciwwaga dla tych wszystkich droidów, które gdzieś tam pojawiały się czy w Sojuszu Rebeliantów, czy wcześniej w czasach Starej Republiki. Z tych droidów protokolarnych korzystano bardzo często. Fajne wykończenie, sporo detali, jakieś przewody, elementy tego poszycia. Bardzo fajnie wykonany model tej główki. Ona nieco się różni od tych znanych nam droidów. Uważam, że jest to bardzo fajny dodatek do tego zestawu i na pewno wielu osobom się przyda i dzięki temu, że pojawiła się ona w najnowszym zestawie, na pewno stanie się bardziej dostępna i będziecie mogli z niej śmiało korzystać podczas składania swoich konstrukcji. Jeżeli chodzi o kilka słów podsumowania, tak jak mówię, ten zestaw nie przypadł mi specjalnie do gustu. Jednak za taką cenę możecie sobie śmiało po ten zestaw sięgnąć, chociażby dla minifigurek, dla elementów. Możecie ten myśliwiec przerobić na TIE Interceptora. Możecie pobawić się z nim, umieszczając go w jakimś imperialnym hangarze. Opcji jest sporo, natomiast sam w sobie konstrukcyjnie ten model jest bardzo ubogi. Nie przekonał mnie tak samo, jak zrobił to chociażby X-Wing. Myślę, że jeżeli LEGO chciałoby produkować jakieś mniejsze zestawy, to na pewno jest wiele modeli, których skala będzie zachowana, a będą one mniejsze. Natomiast takie statki, właśnie takie myśliwce jak TIE Fighter, jak X-Wing, Y-Wing, jakiekolwiek inne statki, one powinny jednak mieć zachowaną swoją skalę, swoją konstrukcję. Niepotrzebne są tutaj jakiekolwiek upraszczania.
Jest masa innych pomysłów, po które LEGO może sięgnąć, a to, co było dobre, niech zostanie dobre i nie trzeba tutaj nic więcej kombinować. Sami ocencie, co o tym zestawie myślicie. Ja mówię, że nie jestem do niego przekonany. Jeżeli miałbym go kupować, to właśnie ze względu raz, że na figurki, a dwa pod kątem jakiejś modyfikacji tego myśliwca. Na pewno nie jako klasyczny TIE Fighter. Dziękuję Wam, że, że byliście, że oglądacie. Pozdrawiam Was i niech moc będzie z Wami.